Punkt widzenia, Edmund Maliński, witam Państwa. Gośćmi w dzisiejszej rozmowie są panowie. Pan Bogdan Nowak, przedsiębiorca prywatny oraz pan Mirosław Dziekan, ekonomista, także przedsiębiorca prywatny z Bolesławca.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Obydwaj panowie jesteście przedstawicielami klasy średniej, tej grupy społecznej, która we współczesnych demokratycznych społeczeństwach odgrywa bardzo istotną rolę. Chciałbym zadać panom kilka pytań dotyczących naszej współczesności, która z jednej strony jest dla nas oczywista, z drugiej strony jest bardzo różnorodnie przedstawiana i interpretowana. W wypowiedziach polityków, także publicystów, czy nawet ludzi nauki, te same wydarzenia, fakty są czasem przedstawiane jako powód do dumy, a czasem jako powód do hańby. Nawet katastrofa lotnicza bywa nazywana zamachem. I, i co ciekawe, niepokojące te przeciwstawne opinie znajdują szerokie poparcie w znacznej części społeczeństwa, jak pokazują różnego rodzaju sondaże. Jedno z tych zagadnień stanowi nasz okrągły stół, który miał miejsce dwadzieścia cztery lata już temu, od szóstego lutego do piątego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku obradował. Czym był ten okrągły stół? Bo właśnie nazywany jest różnie. Wykorzystaniem wielkiej szansy, przełomem, początkiem nowej drogi, ale też zmową elit czy zdradą ideałów Solidarności. Gdybyście panowie krótko chcieli opo- opowiedzieć, określić, czym był okrągły stół. Proszę bardzo.
No teraz ja osobiście na przykład z perspektywy czasu coraz bardziej doceniam ten okrągły stół, bo wtedy, kiedy to się działo, to człowiek jakoś tak y, uczestniczył w tym jako, jako widz, obserwator, natomiast nie miał tego, tego, tej świadomości, doniosłości tego, co, co się, co się odbywa w tym czasie. Także w chwili obecnej uważam, że to był właśnie ten, ten moment najbardziej przełomowy w, w współczesnej historii Polski, po, po wojnie można powiedzieć. I on praktycznie zapoczątkował zupełną zmianę naszego kraju. No i generalnie oceniam na lepsze.
Pan Bogdan obserwował te wydarzenia z zewnątrz, więc może jeszcze bardziej ostry wyraz. Proszę bardzo.
Znaczy nie wiem, czy ostry, czy bardziej uogólniony, bo ja akurat znalazłem się w tym momencie za granicą. Mieszkałem wtedy we Francji już dziewięć lat. Już byłem obywatelem francuskim po tym, jak wcześniej wziąłem azyl polityczny.
Moje przejścia do siedemdziesiątego ósmego, w siedemdziesiątym ósmym roku były dosyć tragiczne, bo mój ojciec był zamordowany tutaj przez, można dzisiaj powiedzieć ogólnie przez system, ale przez milicję bolesławiecką. I losy, które mnie rzuciły za granicę, one miały jakby inne spojrzenie. Ja bardzo często się przysługuję moim rodakom, którzy mieli okazję i może też to nieszczęście trwania w tym długim stanie wojennym i potem zakończonym okrągłym stołem. Ja po prostu byłem, myśmy jako emigranci, pamiętam wtedy byli zachwyceni rozwiązaniem tego konfliktu i, i tak wielką szansą, którą nasz kraj dostał. Przecież ja nie jestem historykiem, teraz trudno będzie mi mówić o szczegółach obrad Okrągłego Stołu, ale pamiętam, że <clears throat> to, że opozycja usiadła do Okrągłego Stołu, to, że znalazły się tam nazwiska, które wcześniej dla nas tylko były słyszane z Radia Wolna Europa, to już był jakiś krok do, do demokracji. No i pewne postanowienia jednak zostały ziszczone, bo doczekaliśmy się potem jednak wolnych, demokratycznych wyborów i pierwszego rządu Tadeusza Mazowieckiego. Także mi się wydaje, z punktu widzenia emigranta, który gdzieś tam nie był w tym basenie, który tutaj w kraju ludzie mogli lepiej dotykać, czuć, był taki bardziej, bym powiedział, nawet euforyczny, że, że nastąpiły zmiany, że, że, że to już jest właściwie początek nowego.
Czyli zapoczątkowanie wielkiego przełomu, jednoznacznie pozytywne wydarzenie w naszych dziejach. Wobec tego, dlaczego ten Okrągły Stół i te późniejsze rządy po roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym wywołują tak wielkie kontrowersje w naszym społeczeństwie?
Ja podejrzewam, że tu niestety właśnie winą jest jakby, jakby polityka. To znaczy to, że, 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 że ta polityka doszła do, do głosu i osobiste ambicje polityków spowodowały to, że, że to się trochę za, za szybko zadziało. Ja na przykład mam największe pretensje do tak zwanej wojny na górze, która się rozpoczęła, rozpoczęła zbyt szybko, zaraz po okrągłym stole, po, po wygranych wyborach, po powołaniu rządu Tadeusza Mazowieckiego. Praktycznie już po kilku miesiącach zaczęto podważać tą, ten nowy rząd i już zaczęto krytykować w ogóle cały kierunek przemian. I myślę, że, to, że, że tutaj zadziałały te ambicje polityczne niektórych osób, które w tym momencie były jakby w drugim szeregu, niestety, tych, tych przemian, nie, nie załapały się, jak to się mówi tak kolokwialnie, do tego pierwszego szeregu i, i, i to się zadziało za szybko, no i potem to już jest konsekwencją tej, tej walki politycznej, że ona tak się rozwinęła, jak się rozwinęła.
Pana zdaniem?
Moim zdaniem <clears throat> wystarczy być obserwatorem i zobaczyć, jak funkcjonuje świat, prawda? I jakie tragedie przeżywają inne narody, inne kraje. Dzisiaj mamy rewolucję we, wewnątrz krajów arabskich, jakim, jakim kosztem to się dzieje. Myślę, że Polacy byli wtedy naprawdę na, na najwyższym poziomie, jaki można było sobie wyobrazić, że nie dopuściliśmy do rozlewu krwi, że nie ponieśliśmy większych strat. No były straty oczywiście, stan wojenny przyniósł tragedię w dużym wymiarze, bo, bo nie tylko ta śmierć tych osób, które zginęły, ale też po prostu stłamszenia i zduszenia narodu, jego siły, jego po prostu ducha. Ale mm, Okrągły Stół naprawdę otworzył nam drzwi na świat i no, trzeba być po prostu sprawiedliwym, powiedzieć, że Polacy byli wtedy naprawdę na wysoko-, stanęli na wysokości zadania i potrafili sobie poradzić z czymś takim jak obalenie pewnego systemu. No dzisiaj widzimy, jak reagują dyktatury, widzimy dzisiaj, jak, jak się bronią po prostu yy, yy, źli tego świata. Yy, przeżyliśmy przecież system stalinowski, przeżyliśmy system komunistyczny i potrafiliśmy sobie z tym poradzić. Otworzyły nam się drzwi na świat, a, a teraz już ta nasza e, cecha narodowa, która można powiedzieć e, dominuje w naszym narodzie od setek lat, e, powoduje, że ciągle się kłócimy, spieramy. Dzisiaj w dwa tysiące trzynastym roku trudno jest taką dyskusję przeprowadzić wśród znajomych, bo każdy będzie miał swoje zdanie, każdy będzie zapalczywy, prawda, i walczył jakieś tam swoje racje. I, i tych racji jest i tyle, ile rozmówców.
Czyli możemy krótko powiedzieć, że te kontrowersje głównie wynikają z walki politycznej, a w tej walce politycznej liczy się skuteczność, a nie tyle prawda, co racjonalizm, tak? Niestety to nie są najważniejsze kryteria, gdy chodzi o polityczną walkę. Tam jest ważna skuteczność polityków, którzy stawiają cel swój główny dojście do, do władzy. A czy wszystko w naszym kraju wygląda teraz inaczej niż przed rokiem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym? Pytam dlatego, że nieraz słyszysz takie głosy, że dalej tkwimy w komunie.
Absolutnie nie. <laughs> Absolutnie nie. Ja pamiętam mój pierwszy przyjazd po dziesięciu latach emigracji, po, po tym jak już mogłem bez jakichś obaw wrócić do swojego kraju, zobaczyć się z moją matką, z moją rodziną, to Bolesławiec jednak, ja mam takie powiedzenie, którego może tutaj na antenie nie będę przytaczał, ale tu było naprawdę bardzo, bardzo ciężko i, i twardo. To, co było najpiękniejsze, pamiętam, to polska złota jesień, jak przyjechałem, te liście ogarniające cały Bolesławiec, ale było szaro, buro i ponuro. I myślę, że trzeba czasami rano się obudzić i powiedzieć, kurczę, jak to się wszystko pozmieniało. I to jest tylko, tylko te dwadzieścia parę lat, prawda, tej głębokiej transformacji. Oczywiście to jest dwadzieścia lat aż i tylko.
Czy pana zdaniem jakieś elementy komuny mamy jeszcze?
Tak jak tutaj pan powiedział, no rzeczywiście wszystko się zmieniło pod względem ekonomicznym, politycznym. Jeżeli są jakieś elementy komuny tak zwanej, jak to się, jak to się określa, to uważam, że właśnie jeszcze nasze społeczeństwo nie do końca zrozumiało, czy, czy, czy że tak powiem, czuje demokrację na tyle, że, że nie utożsamia się z demokracją i nie zawsze wiemy, że to od nas wiele zależy, że, że przez to, że my wybieramy kogoś, to to jest nasz reprezentant. To my płacimy politykom z naszych podatków i oni powinni reprezentować nasz interes i, i, i powinni się starać o to, żeby, żeby kraj, czy, czy miasto, czy, czy powiat rosły w siłę i żeby było jak najlepiej, że tak powiem, ogółowi. Natomiast, natomiast no, politycy też tego nie rozumieją, myślą o sobie bardziej. Niestety, tak, jeżeli mam tutaj dalej o tych gorzkich aspektach naszych.
Znaczy może chodzi o to, rozumiem głównie, że ta świadomość nasza tak z trudem nadąża za tymi,
Tak, tak, że, że po prostu ludzie w tej chwili znowu, a to jest tam sobie jakaś władza, tak jak kiedyś była komuna, to są oni, my, my i, i oni, no nie? A przecież teraz władza jest nasza, my powinniśmy wybierać, to są, to są nasi reprezentanci i my w razie czego możemy od nich egzekwować jakieś, jakieś sprawy.
czyli przenosimy pewne kategorie z przeszłości do czasów obecnych, a ta rzeczywistość jest całkowicie inna. A proszę panów, gdybyśmy chcieli powiedzieć, co najbardziej pozytywnego w tym okresie po roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym nastąpiło w naszym kraju, co by to było?
No to chyba trzeba przede wszystkim powiedzieć, że nastąpiła jednak wolność. Nastąpiła wolność i, i chociażby to prawo do demokratycznych wyborów, które jest chyba jednym z najważniejszych praw w społeczeństwach, bo y, tutaj pan Mirosław powiedział, że, że, że ta polityka y, jest jaka jest, ale społeczeństwo też nie stawia się na wysokości, prawda? Brakuje nam jeszcze tej, tej transformacji wewnętrznej, żeby stać się społeczeństwem obywatelskim, czyli świadomym i odpowiedzialnym za nasze wybory. Bo możemy przecież dzisiaj swobodnie wybierać. Już nam nikt niczego nie narzuca. I to jest chyba największa wartość, jaką osiągnęliśmy. Nie dajemy sobie z tym do końca rady, nie dajemy sobie z tym do końca rady, bo człowiek jest tak skonstruowany, że ciągle chce narzekać, ciągle będzie widział tą, tą, tą szklankę na pół pełną, zamiast zobaczyć pozytywne strony. My naprawdę mamy ogromną szansę teraz jako naród.
Gdyby kontynuować tę myśl, co jest takim naszym największym powodem do dumy z tych przemian naszych po roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym, zdaniem panów?
No właśnie to, co też już tutaj pan wspomniał wcześniej, to, że te, te przemiany w miarę pokojowo następują. Że Polska jest na tyle krajem nieszczęśliwym, że, że w swojej historii mieliśmy różnych wojen, powstań tyle, że, że, że naprawdę należy się cieszyć, że w tej chwili to wszystko idzie drogą ewolucyjną, że, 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 że no są ofiary, wiadomo, jakieś tam, ale, ale to jest nic w stosunku do tego, co, co, co się kiedyś działo. I naprawdę jest, idziemy bardzo mocno do przodu ekonomicznie i ten świat sprzed dwudziestu lat zupełnie inaczej wyglądał. I to, to, że tak się dzieje, jak się dzieje, to jest właśnie to, z czego się należy cieszyć. Że, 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 że mamy tą jakąś demokrację i on, ja wierzę w to, że ona się będzie coraz bardziej e, poprawiać, że będzie, że będzie lepiej, e, że, że jednak ekonomicznie jakoś tam idziemy do, do, do przodu, że ta infrastruktura też, też się rozwija. Wiadomo, że chciałoby się, żeby było to szybciej, prościej, ładniej, ale, ale, ale jest to naprawdę coś niesamowitego, że to się dzieje w miarę no, kosztem takim społecznym małym, można by powiedzieć, bez, bez, bez rozlewu krwi. To jest naprawdę wartość, której my, my na co dzień sobie nie uświadamiamy.
Ja tak powiem jedno słowo, bo pamiętam, jak przyjechałem do tej Francji, prawda, jako emigrant, nie znający języka, chodzący, liżący te wystawy paryskie, prawda, oglądający żywność na, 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 na tych wszystkich półkach, owoce egzotyczne. To było niesamowite wrażenie i pamiętam, jak sobie myślałem, dlaczego my jesteśmy takim biednym, yy, potępionym narodem, prawda, skazanym przez Pana Boga na takie cierpienia, na takie no, upokorzenie. No, myślałem o tych czasach, prawda, w których y, żyłem w komunie i, i gdzie zginął też mój ojciec. Ale potem miałem okazję właśnie podróżować po całym świecie ze względu na mój zawód i zobaczyłem dopiero, jak wygląda świat. Zobaczyłem, jak wyglądają inne narody. Na czym polega y, życie na przykład w Indiach, w Azji. Tam ludzie myśleli o tym, jak będzie jutro, nie jak będzie za dziesięć lat. Oni y, zupełnie żyli jakby na innej płaszczyźnie, na, na, troszeczkę w innym świecie.
Czyli jak to rozumiem, ten nasz powód do dumy to to, że ten rozwinięty świat jakby do nas przyszedł, tak? W sensie poziomu życia.
To znaczy nie, ja wtedy zacząłem nabierać pokory po prostu i zacząłem rozumieć, że no dobra, no Bogdan, y, mieszkałeś w komunie, w systemie, który był naprawdę y, bardzo uciążliwy i niesprawiedliwy, czasami okrutny dla niektórych. Nigdy nie byłem głodny, nigdy nie miałem problemów z nauką. Chodziłem do szkoły, dostałem wykształcenie. Czasami to moje wykształcenie przewyższało wykształcenie moich rówieśników we Francji nawet, prawda? Więc zaczynałem troszeczkę inaczej patrzeć na to wszystko. I te czasy, w których żyjemy dzisiaj, myślę, że to są od kilkuset lat najwspanialsze czasy dla naszego kraju.
Proszę pana, to w tej naszej rozmowie wychodzą te plusy, to z czego jesteśmy dumni, zadowoleni. A czy jest coś, z czego się wstydzimy z tych naszych przemian po roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym? Mówiąc tak inaczej, co jest naszym takim powodem do rozczarowania z tego, co widzimy w współczesnej Polsce?
Znaczy, dla mnie osobiście, naj, znaczy wstyd, ja bym tego tak nie nazwał. Ja po prostu mam żal pewien, że, że pewne rzeczy się nie zadziały tak, jak się powinny zadziać. Ja, ja jako ekonomista z kolei e, oglądając tą, ten nasz system społeczno-gospodarczy, e, żałuję, że, że, że ta polska gospodarka jakoś tak poszła troszeczkę w ten rozwój ekstensywny i jest zbyt mało innowacyjna, że właśnie to, to co tutaj zresztą pan powiedział, że, że, że my mieliśmy potencjał dość duży intelektualny, bo co by nie mówić o tej tak zwanej komunie, to, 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 to poziom edukacji był dość wysoki i, i, i to można było bardziej wykorzystać, a w tej chwili staliśmy się troszeczkę takim krajem no, bardziej produkcyjnym niż, niż, niż technologicznie wiodącym. To znaczy, to nie znaczy, że, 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 że dla tej tak zwanej komuny byliśmy jakimś tam liderem postępu. To, to tak się nam, tak nam wmawiano, wcale tak nie było. Natomiast, natomiast no, można było to, to, to bardziej poprowadzić w tą stronę właśnie innowacyjną, bo ja się obawiam teraz, patrząc na to, że, że ten kryzys może właśnie nas dopaść z tej strony, że, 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 że mamy za mało tej, tej innowacyjności i w razie czego.
Czyli poziom technologiczny naszej gospodarki.
Tak, tak.
Pana zdaniem, co jest tym powodem, rozczarowaniem?
Znaczy, jak zawsze myślę o tych właśnie możliwościach i niemożliwościach, to zawsze myślę sobie, troszeczkę jestem za bardzo krytyczny czasami może wobec sw- swojego kraju i swojego narodu, że, że no my po prostu nie mamy jakiegoś takiego instynktu, który by nam po prostu podpowiadał, że idźmy do przodu, prawda? Budujmy nowe Wracamy do przeszłości, bardzo dużo drapiemy, rozdrapujemy rany. To jest też świetny środek dla niektórych polityków, prawda, którzy zamiast iść do, do, do przodu, prawda, cofają nas. No, nie ma czasu. Dzisiaj świat biegnie bardzo szybko i tak jak pan Mirosław powiedział, my przede wszystkim potrzebujemy reform. Przede wszystkim potrzebujemy krok po kroczku, małą łyżeczką naprawiać codziennie, żebyśmy to odczuwali, bo to nas będzie też pchało do przodu, że się coś poprawia, prawda? No jak widzimy, my jako przedsiębiorcy na przykład, jak widzimy, jak niektóre rzeczy funkcjonują w, w gospodarce, no to wtedy po prostu ręce opadają i trzeba bardzo być silnym, bardzo być silnym, żeby nie, nie opadły i żeby nie, nie zawrócić i nie odejść od tego wszystkiego, prawda? I tu jest nasz, nasz problem narodowy, że są kraje, gdzie instynkt podpowiada do przodu, do przodu i nie chciałbym, żeby nam u nas mówiono ciągle tylko, prawda, o katastrofach smoleńskich, chociaż one też na pewno mają bardzo ważną kartę w historii, ale ja chcę po prostu, żeby politycy w końcu się zebrali do kupy i powiedzieli o, o to, co jest najważniejsze w kraju.
Proszę panów, takim bodźcem do podjęcia tego tematu była książka niedawno wydana Tadeusza Mazowieckiego, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty i lata następne. I w tej książce Tadeusz Mazowiecki napisał między innymi to, co zresztą wielokrotnie przy innych okazjach mówił, charakteryzując lata tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego, kiedy był premierem, tak pisał o sobie i swoich współpracownikach. Kierował nami nie smak władzy, lecz smak służby wyżej ceniącej dobro państwa i narodu niż partyjną skuteczność. Czy to określenie byśmy mogli odnieść także do polityków sprawujących władzę później, także obecnie?
No, źle się stało, bo <laughs> dzisiaj widać, widać gołym okiem i nie trzeba być wprawnym politologiem, żeby zobaczyć, że to jest walka na, na, na śmierć i życie i używa się wszelkich możliwych środków, żeby tylko po prostu zdobyć elektorat, żeby po prostu dojść do władzy. Ja myślę, że, ja myślę, że, ja myślę, że tacy ludzie jak Tadeusz Mazowiecki e, e, to są autorytety i, i one po prostu zapiszą się w historii naszego kraju. E, to był też przepiękny czas, to był czas ideałów po okrągłym stole, gdzie nastąpiły też dziwne, dziwne sprzeczności i walki, ale myślę, że to, co, to, co, to, co się zadziało wtedy, powinno być jakimś takim przekazem na, na, na przyszłe lata.
Zdaniem?
No niestety, niestety się tutaj muszę całkowicie <laughs> podpisać pod tymi słowami i Tadeusza Mazowieckiego. Niestety tak się stało, że, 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 że w tej chwili to Ta nasza klasa polityczna jest, jest, jest w takim stanie nie, niefajnym. Ja troszeczkę uczestniczyłem w tej polityce właśnie w tym okresie początkowym, po pierwszych samorządach i, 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 i właśnie pamiętam tą atmosferę właśnie taką, tego, taki, taką podniosłą tej, tej takiej atmosfery, tego działania dla, dla państwa, dla, dla, te, dla dobra, nie myślenia o, o, o właśnie swoich korzyściach. I potem wielu moich kolegów, którzy, którzy w tym czasie działali, zresztą ja też, zostali, że tak powiem, wypchnięci przez tych polityków takich sprawnych, bo oni w tym momencie postępowali racjonalnie, od do po prostu, żeby osiągnąć swój efekt, a efekt jest, efekt, efektem miał być zdobycie władzy i jej utrzymanie.
Czyli dominuje jednak ta partyjna skuteczność, ta demokracja sondażowa, jak czasem się mówi. Dziękuję bardzo.
No niestety tak.
Gośćmi dzisiejszej rozmowy byli panowie pan Mirosław Dziekan oraz pan Bogdan Nowak. Dziękuję za udział w programie. Punkt widzenia Edmund Maliński. Dziękuję za uwagę.